Ta twoja ciotka... Co się z nią stało?
Umarła. Giń, bestio!
No, tak właśnie wyglądam. Jeszcze możesz się wycofać. To żaden wstyd.
Nie wycofam się. Jeśli ty sobie radzisz, to i ja dam radę. Zresztą wcale nie jest tak źle. Dla mnie i tak jesteś piękna.
Oj, nie gadaj bzdur.
Teraz zamknijcie oczy i nie ruszajcie się.
Guillaume?
Tak, ukochana?
Jeżeli skończysz tak jak ja, to... Chciałam, żebyś wiedział, że nie zostawię cię.
Wyobraźcie sobie swoje odbicia w wodzie. Skupcie się na tym. Tylko na tym. Teraz otwórzcie oczy. Zaraza. To chyba zadziałało.
Prawdę mówiąc, nie sądziłem, że cokolwiek się wydarzy. Czytałem opisy takich rytuałów w grymuarach, ale wszystkie podawały pewien warunek, który uważałem za absurdalny.
Jaki warunek?
Obie osoby musi łączyć prawdziwe uczucie. Jak się w ogóle czujecie, co? Guillaume, coś się zmieniło?
To było, jakby mnie ktoś walnął taranem. Ale poza tym w ogóle nie czuję się inaczej. Tylko skóra mnie trochę swędzi. Jesteś pewny, że to się udało?
Tak, coś się na pewno wydarzyło. Gdzieś pod tą sadzawką musi być intersekcja. To silnie magiczne miejsce. Zresztą popatrz na Vivien.
Co dalej?
Wiadomo. Teraz będziecie żyć długo i szczęśliwie. W każdym razie obserwuj się uważnie. Gdybyś zauważył jakieś niepokojące objawy, zgłoś się do mnie.
Jasna sprawa. Dzięki, Geralt. Proszę, oto twoja zapłata.
Będę mogła wreszcie chodzić na bale albo wyjechać gdzieś daleko.
Jesteś wreszcie wolna. Jak ptak.
Zabawny jesteś. Nie zauważyłam tego wcześniej.
Ale chyba nie wyjedziesz beze mnie.
Mm, to się jeszcze zobaczy. I ja ci dziękuję, Wiedźminie.
Nie ma sprawy. Bywajcie.